Siema wszystkim, czas nagrać trochę informacji z Red Dead Online. Dużo osób ciągle pyta się mnie o te konie, które konie są najlepsze w grze. No i teraz wam pokażę, jakie ja mam te konie. Mam takiego konia, to jest chyba Criollo. Nie, to jest Norfolk Roadster. Teoretycznie według statystyk jest to najszybszy koń w grze. Zobaczcie, że mamy szybkość na maksa i przyspieszenie na 9. To jest najwięcej, co możemy mieć. W praktyce nie jest to aż takie ważne, bo tak naprawdę konie się za bardzo nie różnią prędkością. To, co jest ważne, to jest kółko zdrowia i kółko wytrzymałości. Im więcej tego będzie, już na starcie, kiedy jest koń na pierwszym poziomie, nie na czwartym, tak jak ten, tym lepszego macie konia. Na samym początku gry, moim zdaniem, najlepszym koniem będzie koń Mustang, tak już Wam wcześniej mówiłem. To jest koń Mustang, dlatego że on na samym początku ma bardzo dużo tego kółka zdrowia i wytrzymałości, bo gdzieś tak na 3/4 tu i tu. Więc na początku, kiedy nie macie jeszcze dobrego siodła, ten koń Wam mega w ogóle pomoże, bo dużo będzie się wolniej męczył i dużo będziecie mogli dalej sobie nim jeździć. No oprócz tego ma bardzo dużo zdrowia, więc ciężko jest go zabić, znaczy ciężko, może trudniej niż inne konie. I on jest naprawdę dobry nawet w late game, no przez całą tak naprawdę grę, no bo jakby szybkościowo się tak bardzo nie różni od tych innych koni, ale ma dużo większą wytrzymałość, co w późniejszym etapie gry może nie ma już takiego dużego znaczenia, ponieważ po zakupie dobrego siodła ta wytrzymałość prawie w ogóle nie spada, a jak wciśniecie klawisz odpowiadający za uspokojenie konia, czyli to będzie klawisz G na klawiaturze, no to ta stamina będzie się jeszcze odnawiać. Natomiast ciągle on będzie koniem, który będzie miał najwięcej zdrowia w grze praktycznie, więc ciężko będzie go zabić, albo trochę trudniej niż inne konie. Także tak naprawdę na początku warto właśnie kupić sobie Mustanga, a w późniejszych etapach gry, kiedy macie już odblokowane dobre siodła, no to tak naprawdę możecie kupować te konie ze względu na ich wygląd, tak? Na przykład ja mam tutaj Missouri Foxtrotera, który zmaksowany nie ma tego kółka zdrowia tak naprawdę wymaksowanego, ani nawet kółka wytrzymałości, gdzie właśnie Mustang miałby te kółka wymaksowane. Mam tu jeszcze konia turkmeńskiego. On jest na drugim poziomie, on też nie będzie zmaksowany, nawet jeżeli będzie miał ostatni poziom, ale kupiłem go po prostu ze względu na jego wygląd. Wyłączył mi się pad niestety.
No, z innych koni mam jeszcze konia właśnie tego Norfolk Roadstera. Bardzo fajnie on wygląda i jest teoretycznie najszybszy, ale w praktyce to nie ma znaczenia, tak wam mówiłem. Mam jeszcze konia arabskiego, czarnego, czyli to jest najlepszy koń arabski w grze. Ma najwięcej zdrowia i wytrzymałości. Oprócz tego mam białego konia, który jest, jak widzicie, trochę słabszy. Ma mniej zdrowia i mniej wytrzymałości, ale jest bardzo ładnym koniem, więc mi się po prostu podoba. Mam też czarnego konia turkmeńskiego, ten już jest zmaksowany. Jak widzicie, koń turkmeński na maksymalnym poziomie zamknie kółko zdrowia, czyli będzie miał maksymalne zdrowie, tak jak Mustang. Więc w zasadzie można by powiedzieć, że jest to tak samo dobry koń jak Mustang, ponieważ będzie miał takie samo zdrowie, a stamina nie będzie miała takiego znaczenia, czyli wytrzymałość. Natomiast będzie chyba trochę szybszy. Aczkolwiek tu są też inne siodła, więc ciężko, ciężko powiedzieć. No i mam jeszcze takiego konia, nie pamiętam nawet co to jest za koń. Kentucky Saddler. No Kentucky Saddler są koni bardzo moim zdaniem ładnymi. To jest taki właśnie brązowy konik. Łatwo się je maksuje, bo te konie z niższych poziomów szybciej wbijają te poziomy. No i to jest całkiem spoko koń, aczkolwiek najfajniejszym koniem, jednym z najładniejszych koni moim zdaniem to jest właśnie ten Kentucky Saddler, czyli taki nakrapiany, to jest kasztanowaty, strokaty koń, tak się to nazywa. Bardzo fajny konik. No i może wam pokażę jeszcze, jak to jest z tą wytrzymałością tego konia. Czyli mam jeszcze takiego konia, to jest Criollo. Chciałbym sobie jeszcze kupić może Missouri Foxtrotera, tego, który jest za złoto, ale na razie mnie jeszcze na niego nie stać. I to też tylko ze względu na jego wygląd. To jest ten koń, bardzo fajny, najdroższy koń w grze, chyba 45 sztuk złota kosztuje. Bardzo fajnie wygląda, no statystykami nie jest to koń najlepszy w grze. No i to by było na tyle, czyli tak naprawdę w sumie jeżeli macie już tam jakiś wyższy poziom, macie odblokowane lepsze siodła, to po prostu wybierzcie sobie takiego konia, który się wam podoba. No bo jakby tutaj nie będzie takiego wielkiego znaczenia odnośnie tego, co możecie wybrać. Mi się na początek gry polecam właśnie Mustanga, tylko nie te Mustangi pierwsze, chociaż one też są całkiem spoko. Nie ten Mustang również tutaj w Tygrysie pasy, tylko ten Mustang. On tam od któregoś poziomu dopiero jest dostępny i to był pierwszy mój taki porządniejszy koń właśnie w tym kolorze. Bardzo dobre konie.
Te są też dosyć ładne konie, ten. Także polecam. <clears throat> A ja w tym momencie wezmę sobie Erta. Oznaczę jako aktywnego. No i pokażę Wam, jak się na nim jeździ. Tak ten koń wygląda. Bardzo super koń. No i jedziemy. Tam jacyś gracze rozrabiają, jakąś rozróbę robią, wszystko zabijają. Zobaczcie, że ten poziom wytrzymałości praktycznie nie spada. No, przejechałem już dobry kawałek i dalej nic. Dopiero po dłuższej jeździe trochę mi tam zacznie coś spadać. Także no tak jak wam mówię, no jakby główną różnicą tutaj będzie pasek zdrowia. I tym bym się sugerował, jeżeli jesteście graczami, którzy tak bardzo patrzą na statystyki, a mniej na wygląd. Mnie się na przykład bardzo podobają właśnie te konie Kentucky Saddler, Morgan. Też są bardzo ładne, mimo że statystyki nie są najlepsze. Dobra, jeszcze kawałek pojedziemy. Chcę wam pokazać regenerację tego paska wytrzymałości. No, jeszcze trochę. No trochę tam widzicie drgnął ten pasek. I teraz nacisnę klawisz G i zobaczcie, co się stanie. Widzieliście? Mam znowu pełny pasek wytrzymałości. Ok, teraz może spróbujemy przywołać trochę innego konia. Jednego z tych najszybszych może powiedzmy, czyli dajmy na to, że arabskiego. O, już przybiegł. Trochę go wyczyścimy. Koń jak jest brudny, to szybciej traci zdrowie. Więc warto go tutaj wyczyścić, te jego rdzenie, żeby się nie opadały. No i ten ma pięknego konia, to jest chyba Morgan właśnie. Bardzo mi się podoba ten koń. No i zobaczcie, czy ten koń jest jakiś szybszy? No nie wydaje mi się. Możecie nawet czas sobie sprawdzić, ile mi to zajmie, żeby przedostać się z powrotem do Valentine. Z tego co pamiętam, to jechałem cały czas chyba właśnie tą drogą.
One są praktycznie tak samo szybkie, to nie ma tak naprawdę znaczenia. Tutaj mam po prostu dłuższy pasek zdrowia, no i wytrzymałości. Ten z wytrzymałością nie jest specjalnie ważny, no tak jak wam pokazałem. Ten ze zdrowiem ma jakieś znaczenie, trzeba by przeprowadzić po prostu takie testy z tego, ile ten koń jest w stanie przyjąć obrażeń z jakiegoś shotguna czy ze snajperki. No i wtedy byłoby wiadomo, czy to rzeczywiście robi taką wielką różnicę. No i dojechaliśmy pod stajnię z powrotem. Naciskam G, pełne zdrowie znowu. Także ja bardziej tutaj bym polecał po prostu dobieranie konia do waszego stroju, do waszego stylu, wyglądu, do tego, jak wam się po prostu ten koń podoba. Bo tak jak mówię, no tak jakoś nie ma to takiego wielkiego znaczenia, co sobie wybierzecie. Na początku gry właśnie polecam tego Mustanga, bo naprawdę mega ułatwia grę z początku. No i cóż, to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć.